Moje uszanowanie, witam w kolejnej relacji magazynu Classicauto. Znajdujemy się na Autodromo di Modena, gdzie uczestniczyliśmy w próbie bicia rekordu największego zgromadzenia Mazda M X pięć na planecie Ziemi. Rekordzie, który z nieoficjalnych informacji wynika, został rzeczywiście pobity.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Zgromadziło się tutaj ponad siedemset egzemplarzy wszystkich czterech generacji M X pięć, z czego najwięcej to są auta generacji czwartej i drugiej, czyli N B i N D. Są tutaj samochody całkowicie seryjne i zachowane w oryginalnym stanie, tak jak ten egzemplarz, oraz są auta po bardzo poważnych modyfikacjach z turbodoładowaniem, kompresorem, klatki bezpieczeństwa, zwariowane zawieszenia i inne tego typu. Powiem szczerze, że im bardziej się nad tym zastanawiam i im więcej tych samochodów oglądam, tym bardziej dochodzę do wniosku, że w tym przypadku tego samochodu seria to jest to. Egzemplarz, którym tutaj przyjechaliśmy, jest całkowicie seryjny. Pochodzi z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ma na blacie sto sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów, z czego tysiąc sześćset przejechaliśmy właśnie w tę stronę. Drugie tyle spodziewamy się wykonać, jadąc z powrotem do Polski. Jest całkowicie seryjny, jest w idealnej kompletacji, czerwony z czarnym, no naprawdę trudno o lepsze, e, lepsze połączenie. Natomiast auto ma dla mnie naprawdę bardzo szczególne znaczenie i czuję się z nim związany. Z jednej przyczyny. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wybrałem się tym samochodem z naszym redakcyjnym kolegą Bartkiem Szyperskim na zlot, który był zadedykowany trzydziestu latom Mazda M X pięć na świecie. To był ostatni materiał, który nakręciliśmy wspólnie z Bartkiem i dlatego ten samochód, ten egzemplarz, ta konkretna M X pięć ma dla mnie ogromne znaczenie. I fakt, że mogłem tym samochodem pojechać do Włoch, stanowi dla mnie naprawdę duże wyróżnienie i, y, źródło bardzo mocnych emocji. Także bardzo serdeczne podziękowania dla Mazdy za to, że mogłem tę podróż odbyć. Mazda tak na dobrą sprawę stworzyła nowy standard klasycznego tylnonapędowego roadstera, niejako małpując samochody takie jak M G A, jak Alfa Romeo Spider, jak Lotus Elan. I chichotem historii jest to, że w tym momencie ten samochód, który jest już pełnowartościowym klasykiem samym w sobie, stał się nowym standardem, według którego mierzone są wszystkie inne roadstery na całym świecie. I to naprawdę doskonale widać. To auto uniwersalne, które można traktować wszelako tak naprawdę. Może to być auto do sportu, może to być auto do wożenia się po bulwarach, to może być samochód do jeżdżenia górskimi szosami, co też mieliśmy przyjemność wykonywać tutaj i było to absolutnie rewelacyjne doświadczenie, które polecam każdemu.
W momencie, kiedy w Classicauto pisujemy o tym, że y, fajnie by było takim samochodem pojechać na górskich serpentynach, dokładnie to mamy na myśli. Auto jest po prostu fantastyczne, niesamowicie analogowe, sprawia wielką przyjemność z jazdy, chociaż nie ukrywam, że autostradą było troszeczkę ciężko i brakowało nam szóstego biegu. Do tej pory nie spotkaliśmy się z jakimikolwiek trudnościami technicznymi, oprócz jednej. Jakbym mógł Cię poprosić tutaj do mnie. <laughs> Jak zwrócicie uwagę na niezwykle profesjonalne pokrowce z lokalnych śmietników, to niestety nie jest fabryczny dodatek. Okazało się, że dach troszeczkę nie domaga, w związku z tym to jest jedyna na, na szczęście jedyny problem, z którym do tej pory się zmagaliśmy. W kolejnym numerze myślę, że będziecie mieli pełną relację z tego wydarzenia. Póki co ja się znakomicie bawię, jeździmy po górskich serpentynach i mam do tego absolutnie idealny samochód.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę w w w kropka classic auto mag kropka p l sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.